Witam. Teraz zastanowimy się, dlaczego jednym powodzi się w życiu lepiej, a drugim nie za bardzo. Przedstawię tutaj oczywiście moje spostrzeżenia, ale również oprę się na badaniach. Są dwie najważniejsze sprawy. Pierwsze to są nasze geny, genetyka i drugie to, co możemy z tym zrobić. I właśnie, genetyka. Genetyka, geny, karma, jak to można nazwać. I teraz pewni ludzie oczywiście rodzą się w pewnych rodzinach, gdzie na przykład nie ma alkoholizmu, nie ma żadnych traum rodowych. No i oczywiście ci ludzie niby mają lepiej, bo mają lepszy start. Drudzy się rodzą, no i mają ten start gorszy. To również może się dotyczyć tego, że ktoś może się urodzić z pewną chorobą, ktoś może się urodzić z pewnymi dysfunkcjami. I tak to właśnie jest, ale na to nie mamy wpływu. Po prostu dostaliśmy pewną pulę genów, dostaliśmy pewną pulę jakby zasobów i na tym bazujemy. Ale teraz jest druga strona medalu, bo jak wiemy zawsze medal ma dwie strony. Teraz pytanie jest, co my z tym zrobimy? Bo teraz ktoś może się urodzić w rodzinie, pewnej rodzinie, która jest dysfunkcyjna, ma, jest na przykład alkohol, jest alkoholizm. I teraz nie dostała ta osoba pewnych wzorców, wzorców na przykład do bycia szczęśliwym, czy zarabiania pieniędzy, czy na przykład je, ma tak zwany syndrom ofiary, czy myślenie ofiary, bo syndrom ofiary, czy myślenie ofiary to jest nic innego jak sposób myślenia, którego oczywiście, jak wiemy, możemy się odu- oduczyć. A więc to, co my z tym zrobimy, to jest druga sprawa. Bo może, mogłeś się urodzić w trudnych warunkach, mogłeś się urodzić w warunkach, które tobie nie sprzyjały. Ale teraz pytanie jest, czy ty chcesz coś z tym zrobić? Czy ty chcesz tylko zazdrościć innym? Czy ty chcesz za pięć dziesięć lat być w innym miejscu niż jesteś obecnie? Oczywiście, nie musisz robić nic, bo niepodjęcie decyzji to jest również decyzja. A więc są rzeczy, które nie możemy zmienić. Ale druga część medalu, jak powiedziałem wcześniej, możemy coś z tym zrobić. Możemy czytać książki, możemy jeździć na spotkania, możemy zapisać się do grupy wsparcia, możemy inwestować w siebie, możemy się rozwijać, możemy się wszystkiego nauczyć. Zobaczmy, wystarczy wejść na kanał na YouTube. Oczywiście jest tam dużo różnych bzdur, tak bym powiedział, ale jest bardzo dużo. Moim zdaniem osobistym YouTube jest najlepszym mediem społecznościowym. Dlaczego, że również TikTok, tam jest, zależy czego szukamy. Ale jeżeli wejdziemy sobie na YouTube'a, możemy znaleźć odpowiedź na każde dręczące nas pytanie. Na YouTubie nawet nauczymy się, jak postawić ściankę działową w domu, czy jak naprawić dach, czy jak naprawić samochód. Wszystko tam jest. A jeśli chodzi o naszą edukację, znajdziemy tam wszystkie odpowiedzi. Oczywiście warto też jakby cedzić to, te informacje, bo jest, tak jak powiedziałem, jest dużo informacji, które się nie zgadzają ze sobą. Ale warto po prostu to edukować się i brać tylko to, co jest dla nas najważniejsze. Ale przede wszystkim spotykać się z ludźmi, którzy mieli takie wyzwania, jakie my mamy, bo ci ludzie, którzy urodzili się tak jak ty, w toksycznych relacjach, w relacjach alkoholowych, w rodzinach dysfunkcyjnych. Myślisz, że ty jesteś pierwszą taką osobą? Nie. Takich ludzi jest mnóstwo. I tacy ludzie napisali książki, tacy ludzie napisali różnego rodzaju szkolenia, kursy. Zbliża się nowy rok. Czy nie lepiej sobie postanowić, że w nowym roku coś zmienię? Oczywiście nie musisz nic zmieniać. Ja cię tutaj nie nakłaniam, bo to jest tylko i wyłącznie twoja sprawa. Ale jeżeli teraz narzekasz na życie, jesteś w tym syndromie ofiary i myślisz, że życie takie ma być, jakie jest i tylko zazdrościmy innym i patrzymy, co oni mają, jak oni żyją, jakie zawody wykonują. Przecież ja dokładnie piętnaście lat temu pracowałem jako magazynier. Pracowałem w magazynie. Pracowałem przy ubraniach i wcale się tego, wcale się tego nie, nie boję powiedzieć. Pracowałem w różnych zawodach. Pracowałem, wykonywałem ponad trzydzieści różnych zawodów. Pracowałem, robiłem świece, robiłem, pracowałem jako barman, składałem nawet do policji, do angielskiej policji, które na tamten czas mnie nie przyjęli. I wykonałem bardzo dużo różnych. Pracowałem przy kanapkach, pracowałem przy, nawet przy kwiatkach. Wyobraźcie sobie. Pracowałem przy sałatkach, przy, pracowałem przy mięsie. Robiłem wszystko. Ale później uświadomiłem sobie, że moim takim powołaniem jest właśnie tren-, trening, jest coaching, pomaganie innym ludziom. I zacząłem właśnie być, zostałem trenerem personalnym, do którym jestem do dzisiaj. Ale w międzyczasie zrobiłem również kwalifikację na trenera mentalnego.
Oraz teraz terapeutę. No i będę również robił, e, będę szedł również w life coaching, czyli taki, taki tak zwany trening życiowy. Dlatego właśnie między innymi buduję ten kanał. A więc to jest moja taka krótka historia. Ale mogłem zostać w tamtym miejscu. Mogłem zostać w magazynie, ale powiedziałem sobie, że moje powołanie jest coś czymś innym. Chcę wykonywać inny zawód. A więc ty również też może w tym momencie jesteś w pracy, której nienawidzisz, chciałbyś coś zmienić. Jeżeli zakasasz rękawy, to możesz to zmienić. To tylko zależy od ciebie. To zależy od twojej determinacji. To zależy od tego, czy zgodzisz się na to, żeby w życiu być ofiarą. Bo możemy być w życiu albo, jak to mówią, victim po angielsku, czyli victim, czyli ofiara, właśnie. Albo możemy być victory, czyli zwycięzcą. To tylko zależy od nas i nie obwiniajmy wszystkiego i wszystkich dookoła. A więc tak to wygląda. I oczywiście, jeżeli ten filmik z wami rezonuje, zostawcie komentarz, podzielcie się tym filmem i do następnego razu. Pozdrawiam.